After that grueling business last year, I decided to build this assault course to hone my skills and learn some new ones.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w odpowiedzi wideo na filmik Niezapominajki, w którym to Niezapominajka prosiła o nagranie pewnego materiału z domku Lary, a dokładnie e, tego treningu. Prosiła o to mniej więcej miesiąc temu. Jednakże ja dzisiaj mam możliwość nagrania tego, <laughs> ponieważ e, dopiero dzisiaj odzyskałem Tomb Raider yy, dwa. Miałem go w Krakowie. No ale skoro go odzyskałem, to myślę sobie, nie zwlekajmy. <laughs> Również musiałem znaleźć czas na nagranie tego materiału, ponieważ musiałem jeszcze ogarnąć swoje projekty Let's Play, których mam po prostu masę. <clears throat> No ale jakoś to będzie. Mój najlepszy czas w tym domku y, to była minuta dwadzieścia, jakoś tak. Raczej chyba tego czasu teraz nie pobiję. Coś mi się tak wydaje, że nie ma mowy. Ale wszystko jest możliwe. Jeśli Lara się postara, to myślę, że wyjdzie to nam. A Lara, no chwytaj się, kobieto.
Almost. Perhaps another try and I might beat it.
Dobra, <laughs> tak więc e, to byłoby na tyle. To był filmik odpowiedź wideo na filmik Niezapominajki. Tak więc dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia. Więc cześć, trzymajcie się.